Urodzona w Trzebnicy, polska szlachcianka, a dokładnie córka naszego króla i królowa Francji. Dziś kilka słów o Marii Leszczyńskiej. Dorastała na skromnym dworze swojego ojca, który był już pozbawiony tronu polskiego na pograniczu francusko-niemieckim. Mimo swojego trudnego położenia Stanisław Leszczyński zadbał o dobre wykształcenie Marii, w tym wykształcenie muzyczne. Później, jako królowa, Maria organizowała niedzielne koncerty, które były ważnym wydarzeniem muzycznym w Wersalu. Początkowo sytuacja majątkowa Leszczyńskich, w tym liczne długi, nie zapowiadały, że Maria ma szansę zostać królową Francji. Jednak dzięki swojemu statusowi królewny upatrywano nadziei dla rodu w dobrym zamążpójściu Marii. Pierwsze próby wydania Marii za mąż nie były łatwe. A to Leszczyński odrzucał kandydata jego słabym statusem społecznym, albo rodziny kandydatów odrzucały Marię z racji jej braku posagu. Sytuacja zmieniła bieg, gdy w samym Wersalu zaczęto brać ją pod uwagę jako kandydatkę na żonę któregoś z książąt. Początkowo miał być to Ludwik Henryk Bourbon. Jednak gdy przyszła wiadomość z Wersalu do Stanisława, okazało się, że owy książę odmówił ożenienia się z Marią, co było przyczyną radości Stanisława. Dlaczego? Bowiem okazało się, że zwolnił on miejsce dla samego króla Francji Ludwika piętnastego, co Stanisław upatrywał jako działanie i łaskawość woli boskiej. Na wybór Marii wpłynął stan zdrowia Ludwika, który był chorowity i groziła mu wczesna śmierć bez męskiego potomka. Wiek Marii miał zapewnić, że urodzi mu ona szybko potomka, który będzie kontynuował linię Bourbonów na tronie francuskim. Dodatkowo kochanka księcia Bourbona, pani de Prié, zaangażowała się w pomoc w wyborze Marii na kandydatkę na żonę króla, ofiarowując mu portret urodziwej Marii. Ten chwyt zadziałał. I tym sposobem Maria pokonała dość sporą swoją konkurencję i stała się królową Francji. Jak się później okazało, była ona idealną kandydatką, która dała dziesięcioro dzieci królewskich, a także była babką trzech późniejszych królów.